Wypadałoby zagrać C K trzy na tym dodatku. Nic mnie bardziej nie podnieca, niż gdy ku świeci się jak świeca. Zakrztusiłem się ty, ty, ty. Proszę Państwa, witam Was w Crusader Kings trzy, nowym dodatku. Na Chiny, Azję i tak dalej. Ja nie ukrywam, że grałem już wcześniej w ten dodatek, ale wcześniejsze nagranie poszedł, po, po, poszło po prostu do kosza, ponieważ grałem jak Neandertalczyk. Dalej nie umiem grać, ale jednak teraz będzie lepiej. Jeżeli ktoś to ogląda na kanałach, które mnie szotują na YouTubie, Kałach Vody, Live, zostawcie im lajka po prostu. Pokażę wam po części, co daje ten dodatek. Tutaj są, moi drodzy, różne plemiona i ja potencjał tego dodatku nie postrzegam w Chinach. Bo ja wam powiem szczerze, grałem w Chinach, grałem tymi nadzorcami podatkowymi i powiem wam najprostszym językiem dziecka paradoksu, jakim mogę powiedzieć, bo sam jestem dzieckiem paradoksu. Nudy. Nudy, jeszcze raz nudy, siedzenie, czytanie książek. I o Jezus, szedłem drogą do jakiegoś Hana i wróbel poleciał na drzewo. Wow! Jedyna atrakcja obecnie, z tego co mogę powiedzieć. Japonia, giga O P. Na pewno sobie w ten dodatek będziemy więcej razy grać, bo tutaj są jakieś plemiona. Ja bym se chciał zjednoczyć, nie se, tylko sobie, chciałbym zjednoczyć na przykład Filipiny całe, albo chciałbym zjednoczyć całą Hindybelandię, albo y, Malaję, albo y, w sensie Singapur tutaj, te tereny y, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też mamy na przykład y, Okinawę. Y, Boże, jaką Okinawę? No, y, Tajwan. Tajwan tutaj też jest. Sorry, jestem roztrzepany. E, moi drodzy, czym was dzisiaj chciałbym uraczyć? No to Japonia. I tutaj jest taki gostek, e, który ma swoją koalicję. Izukuso Kiyorashi, czy jakkolwiek się to nazywa. Nie, nie, ja się nie znam na Japonii, nie znam się na Chinach, to, to, więc chciałbym sobie im zagrać. Spróbujemy zrobić koalicję w Japonii, obalić szogunat i po prostu e, spróbujemy sobie poszaleć, nie? Więc e, chyba do dzieła. Dobra. I musimy zapoczątkować najlepszą dynastię. A czekaj, przygotowanie się do ataku na dwadzieścia lat. Muszę zobaczyć, co dodaję, nie? Dobra, daj to. <clears throat> I uwaga, ten gościu jest nawet w porządku. Już wam wytłumaczę dlaczego. Jeżeli jesteście przedopaminowanym dzieckiem, tak jak ja, no to to jest idealny start, żebyście sobie zagrali. Bo tutaj jest bardzo dużo fajnych wojen mm, i tego typu rzeczy, więc uwaga. I tutaj macie jeszcze, zobaczcie, tu macie kopalnię złota, nie? Która ulepszenie kosztuje sześć stów. Mm, nie mam bushi. Tu są nowe jednostki też w ogóle. Jeżeli ktoś z was jest zainteresowany, to mogę wam zaraz pokazać. E, są końscy samurajowie, konni, e, są wojownicy mnisi, są drabiny niebiańskie, są jeszcze kusze oblężnicze i tego typu rzeczy, nie? Więc w razie czego tak to wygląda. Tutaj mamy też swoje posiadłości. Ja wam powiem szczerze, ja dodatek z tymi właśnie posiadłościami i tego typu rzeczami, jak to było w Europie zrobione, to z bomby skipnąłem, bo mnie to nie interesuje. Nie wiem, jedni się jarają, inni nie. Też na pewno chciałbym zagrać w przyszłości w Chinach jakimś wataszką, co nie? I y, zrobić tak jakby silne imperium, rozbić dynastię Songów y, i ich kompletnie rozpieprzyć, nie? Tak, tak naprawdę. No dobra, ale zacznijmy od tego typa w Japonii grać, nie? Tak, tak z tego, co tu widać. Tutaj mamy, jesteśmy członkiem Konfederacji. Trzy klany nas popierają, ten klan nas nie popiera. Ten chłop nas nie popiera za bardzo i ten klan. Ale no, Trudno, będziemy musieli to jakoś zrobić. Czekajcie, zobaczę, ile mam lat. Ja mam sześćdziesiąt dwa lata, moja żona ma sześćdziesiąt sześć. Trzeba by było jej się pozbyć, mm, tak naprawdę, żeby sobie wziąć młodszą dziew- dziewuszkę. Mój następca to jestem ja, czyli czterdzieści pięć lat i tutaj masz jeszcze dwóch synów różnych. Dobra. Y, Tutaj też w ogóle, czekajcie, jakoś się sprawdzało terytoria Konfederacji. Właśnie, to jest nasza konfederacja, to jest druga konfederacja. Ja powiem tak, jeżeli ktoś chodzi o historię, ja w Japonii jestem kompletnie zielony, nie? Totalnie jestem, nie ogarniam i tak dalej, więc po prostu się troszeczkę, troszeczkę pobawimy. Tutaj widzę, że jest klan, który ma czterysta ludzi. Ja mam tych ludzi tysiąc osiemset i on się nazywa Iwase, więc ja będę wypowiadał mu wojnę, żeby ekspansja rodu koalicji, to nie, żeby go wciągnąć. Więc to będzie moja pierwsza wojna, żeby po prostu powiększać koalicję powoli, co nie, powolutku. Nie wiem, nie orientuję się tylko, w jaki sposób mogę sobie nadupić, że tak powiem, yy, kupić sześćset dukatów, bo zarabiam cztery obecnie, bo chciałbym ulepszyć kopalnię złota. O, tu wa- moi, moi wasale właśnie prawie samobójstwo popełnili. To zostanie teraz zajęte. Czekaj, y, polityka cesarska, rozbrojenie. Wszyscy czekają na wieści cesarskiego pałacu. Ale bzdura, chłopie. Ja pierdzielę. Czemu oni poszli w rozbrojenie? To jest jakiś historyczny event, że oni idą w rozbrojenie? Bo to trochę mi to, to nie odpowiada, nie? Wymuś żądania i teraz jest coś takiego przy zajmowaniu prowincji, że się pojawia event, nie? <clears throat> Takemuda. Takeshira, Takemichi. A kto to jest Takemuda? Syn jego będzie dobrze rządzić. Ten syn nasz go lubi. Dworzanin. Właśnie nie odkryłem, co tu warto dawać. Wiecie, o co chodzi? Nie odkryłem, co tu warto dawać, ale wezmę, że syn Takemichi będzie dobrze rządzić. Widzicie, dzięki temu, że my osadziliśmy tego syna na tronie, on teraz stał się członkiem naszej konfederacji, nie? I mamy... Czekaj, mieliśmy cztery rody, to dlaczego nie mamy teraz więcej? A nie, bo on wtedy staje się częścią mojego rodu, tak? Z tego, co widzę. Aha! Dobra, czyli on nie jest nowym rodem, tylko on stał się członkiem mojego rodu, dobra. I niestety na północ nie można robić ekspansji, nie? Bo tu jest zabronione przez cesarza. Tak podobno było historycznie, w razie czego, co nie? Yy, czekaj, syn twojej osoby, Takeshira, może wziąć udział. Czekaj, zysk prestiżu. A ile mój syn ma lat? Ty, to mój syn ma czterdzieści pięć lat i może się ożenić z czterolatką? Boże, to chyba... Dobra, niech się żeni. Niech się żeni z czterolatką, no. Co ja mu po- poradzę? No, mi- miłość nie wybiera, tak? Jak to mówią. Czekajcie, ja teraz trochę pieniędzy wydaję, bo ja sobie biorę tych bushi, nie? Mogę zbrojnych wziąć, kojnych samurajów, ale nie, wiecie co? Powiem tak, teraz aktualnie siedzimy na chillu, bo zbieramy sześćset złota jakimś cudem i nie wydajemy pieniędzy, po pierwsze primo, bo muszę mieć na pieniądze na ulepszenie kopalni złota w prowincji Taga. W ogóle Tagę to ja muszę nawracać teraz, nawracać i muszę promować moją kulturę, bo jest, yy, wiesz, jak najle- najdalej, żeby szła, bo to będzie tragedia. I teraz musimy powiększać tą naszą konfederację też, nie? Tu jest koalicja rodu Kikuchi. I tutaj jest ta koalicja rodu Kikuchi. A ona jest silna. Ej, zobacz, oni mają dużo rodów, a ja mam mało rodów i jeden ród mi pokora. Spójność koalicji jest niższa, ponieważ aspiracja rodu Oshi i Saków różni się od aspiracji rodu przewodzącego. Czy ja nie powinienem tego rodu, idąc, panowie, idąc na intelekt, idąc na intelekt, czat, czy ja nie powinienem tego rodu wypieprzyć, bo on nam hamuje ym, że tak powiem, rozwój. Yy, moi drodzy, może popełnię błąd, ale wyrzucam tych gości. Us- usuwam go z koalicji, prawda? Usunąłem go. Czy ja mógłbym teraz ten ród sobie podporządkować? Nie mogę. Nie może być ataku z twojej strony, jako że nie jest, nie, jest on niezależnym seniorem, wasalem tego samego seniora. Czekaj, co? Bo ja tego nie rozumiem. Nie może być celem ataku z twojej strony, jako że nie jest on niezależnym seniorem lub wasalem jest mojego... To jest mój wasal, tak? Kurde, no dobra, czyli go nie mogę podbić. To jest mój chyba wasal. Moja córka, fantastycznie, niebezpieczna frakcja, a tu plebs się buntuje, to to nas akurat nie interesuje, że tak powiem. I tutaj by się przydało wejść głębiej. Mógłbym tego pana, bo on ma pięćset ludzi. On jest już stary dziad. Nie no, powinienem go rypnąć. Dobra, przetestujemy. Wypowiedziałem wojnę tej postaci. Poczekaj chwilę. Taką dużą połać terenu do siebie wziąć, to by było spoko. On ma tysiąc dziewięćset ludzi. Dobra, chodźcie ze mną. A ty, bo, bo ci moi wasale jakoś dziwnie chodzą. Sojusznicza armia przygotowuje się do oblężenia o miaście Ise. Czy mogę jakoś wydać y, rozkazy sojuszniczej armii, w, y, czy coś w tym stylu, żeby po prostu... Mm, wezmę sobie jeszcze osobistego medyka tutaj wyznaczę. Y, czy mógłbym sobie, czy mogę wydać im jakiś w ogólekolwiek rozkaz, żeby wiecie o co chodzi, żeby, żeby oni chodzili ze mną? No bo tak na razie to wygląda trochę gównianie, bym powiedział. Tak serio, bo ja tu zginę podczas czegoś takiego, nie? Patrz, oni mnie zmiażdżą, a moi ludzie nie przychodzą na pomoc. Ja muszę uciekać z moimi ludźmi, bo inaczej będzie lipa. Patrz, ja muszę iść za nimi, bo oni go zmiażdżą zaraz. Wiecie, tu będzie bitwa zaraz, no. Muszę iść wesprzeć. Oj, oj, oj. Bijemy się, panowie, bijemy się, bijemy się, bijemy się. Czemu wy się nie chcecie? Boże, teraz się biją. Dojdę? Dojdę? W ostatniej chwili. W ostatniej chwili doszedłem, stary. X D. Jezus, ja tu zginę. Nie, no przez te głupie jaj moje sojusznicy. Nie, przyszli mi pomóc, Boże, w ostatniej chwili. Ty, powiem tak, przegrałbym tą wojnę, ale jestem idiotą. Dobra, i teraz czekaj, pomyślmy. Nie wiem, nie wiem, co się opłaca robić dla tych koalicji. Żeby te koalicje zrobić, bracie, jak najbardziej tak, wiesz, żeby ona była potężna, nie? Wiesz, o co chodzi, bo mamy aktualnie trzech ludzi. Nie wiem, nie wiem, kurde, wezmę brata, dam. Wiesz, o co chodzi? Ulepsz aspiracje rodu. Pokora. Mhm. Ulepszę do siły aspiracji rodu. Niech będzie. Wydałem tysiąc prestiżu, niech będzie. Jeden ród mi stąd odpadł. Wytłumaczy mi ktoś dlaczego? Na przykład straciłem ród z tej koalicji? Bo tego nie jestem w stanie pojąć. Straciłem, kurde, ród z koalicji jeden. Dobra, tak czy inaczej to nie ma żadnego znaczenia. Ulepsz. Ulepszam kopalnię złota. Brat ci umarł i dostałeś część jego terenów chyba. No nie wiem, bo to wy wygląda tak, że jakby mi ród jeden uciekł, wiesz, z koalicji. I to jest dziwne, bo tu na przykład powstało Idzio. I on ma tysiąc ludzi. I ja mogę ekspansję na przykład, żeby wzrosnąć, no ale tysiąc osiemset, no tutaj zobacz, to praktycznie, stary, oni, wiesz, tu koalicja mi się rozsypuje, nie? I jak ja wypowiem wojnę Idzio, to ja będę miał wtedy tragiczną wojnę z nimi. Więc to jest, wiesz o co chodzi? Hmm, a nie, jest ród, kolejny ród tutaj wrócił. To ja już nie rozumiem. Ale ten ród Azumi mi psuje bardzo. Trochę mnie to irytuje, bo te rody nie chcą się tak jakby, wiesz. Ło, tutaj obcokrajowiec jeszcze? Świetnie.
Dobra, teraz zbierzmy troszeczkę pieniążków, żeby móc później pododawać lepsze <clears throat> jednostki. Coś mi tu nie gra z tą koalicją, coś bardzo słabo to wygląda. O, umarłem. Stop. Umarłem i teraz mój syn, czyli pięćdziesięciopięciolatek, Boże, jakie bzdury, pięćdziesięciopięcioletni syn dziedziczy, to ile on porządzi? dziesięć lat, chłopie? Tragedia. Nie wybrano stylu życia, wybrano, następca mój jest bez ślubu. Czekaj, czyli to jest moja główna postać, w którą będę inwestował. Jest początkującym medykiem, myślicielem, cnotliwy, usatysfakcjonowany, gorliwy. No to potrzebujesz żony, która ci da dużo prestiżu. To ta ma dwa lata, to trochę ten, a skuteczność sojuszu to też nie, a ważność? Córka brata i siostry. Dobra, biorę ją, bo jesteś osiemnastką gorącą, więc przydasz się dla mojego syna. O, jeden ród to w ogóle zniknął, nie mam jakim, nie mam, powiesz mi, dlaczego jakiś ród zniknął, który mnie nie lubił? Tu mi jeden ród zaczął już popierać w miarę i jest ten ród Kimko nawet taki... Rozpocznę spisek przekonywania do siebie. A drugi ród mi po prostu zniknął, stary. I to mnie irytuje. Dziwne, znikają rody, ale nie, autentycznie znikają mi rody. Ja nie wiem, czy one wychodzą z tej koalicji, czy co, bo, bo tutaj, wiesz, jak ktoś cię nie lubi, to odchodzi. Aha, czyli trzeba podbijać po prostu tereny ludzi bez koalicji i dawać tam ludzi, którzy mnie uwielbiają. Czyli na przykład mogę wjechać w tego pana, który ma wojnę i mogę mu... Nie mogę, bo... Aha, dobra, zerwę sojusz. Dobra, to poczekajmy, aż się ta wojna skończy. Tu jest teren. Patrz, ja to zdobywałem i oni się wyzwolili. Tu jest jakieś dziecko. Dobra, ekspansja. Czy ja mógłbym użyć moich tak jakby wasalów yy, do tej wojny? Żebym ja nie musiał, wiesz, się fatygować? Ludzi z mojej koalicji. Oni macie sześćset ludzi, on ma trzysta. Dacie radę? To są elitarne jednostki. Ale dali radę, dobra. Więc może być. Ten mój następca ma zero zarządzania. Jezus, jest tragedia. Poczekaj, kto byłby po nim moim zastępcą? Ty jesteś moim następcą, tu jest drugi koleś, który już jest trochę... Tu jest kobieta, która jest bystrą intelektualistką. Ej, dałoby się pozbyć na przykład tego dziecka, na przykład powiedzmy, poprosił o złożenie ślubów. Jak mogę na tego typa, Kiriosza z folwarków, żeby on złożył śluby? O, teraz mnie wszystkie rody poprawiają. Fantastycznie. No i ten mnie przestał, raptownie. Ród Klimko. <clears throat> Moi ludzie to oblegają, więc jest spoko. Nie? Mhm. Kurde, no i znowu ten ród. Ród Klimko. Jeden ród dodałem i mnie popiera, ale ten ród Klimko mnie nie wspiera. Wkurzają mnie ci Klimkowie. Mimo że takie dobre relacje z nimi miałem. Żądam zmiany aspiracji. Okej. Czy to będzie takie proste? Tak jest! Boże, przekonałem go pieniędzmi. Przekonałem go pieniędzmi, więc teraz aspiracje naszej koalicji są spójne, ale dalej nie rośnie to. Aspiracja to jest siła, oczywiście, że tak. Pięknie. Budowała się tu kopalnia złota? Ta, mamy na drugim poziomie, super. Perfekcyjnie. No chodzi o pieniążki, no zawsze chodzi o pieniążki, stary. Przekupstwa, manipulacje. Wiesz co, ja też się zastanawiam, w którym momencie ja będę w stanie rzucić rękawice, bo tutaj widzę kolejny teren yy, niezajęty. Tu widzę w ogóle duży teren niezajęty, a to są, widzę takie prowincje, wiesz, tutaj na przykład on ma sześćset ludzi, on ma czterysta.
Ten ma sześćset I S E, ja bym jego najechał. Tutaj nie mam wyboru zbytnio. Muszę wjechać moją regularną armią, bo on ma sześćset dobrych ludzi, stary. Od razu się udam, oblężę go na szybko, więc wydaje mi się, że będzie w porządku. Boże, tylko żebym nie umarł. Ty, no w sumie ładnie. Dobrze, że nawet się nie biliśmy. Wiesz dlaczego? Bo on wojska nie straci. Teraz tak, czy jesteś w mojej koalicji? Nie, ty chyba wzmocniłeś moją koalicję. Mamy dwa i pół tysiąca ludzi, perfekcyjnie. Ty, ładnie nasza kultura i nasza stary... Zobacz, tutaj nasza, to jest nasza... Okej, okay, promujemy naszą kulturę i naszą y, wiarę, więc w sumie okej, nie? Zobaczmy teraz, wiesz co, koalicja jest fajna, ale tu jest dużo terenów pustych. Te Echigo trzeba trzymać za mordę. Zaproś lud do koalicji. Hmm. To co, no jak cię nie mogę zaprosić koalicji, jak cię nie mogę zaprosić, no to stary, muszę cię najechać, no nie mam zbytnio innego wyboru. Jak na razie przyłączanie tych typów do swojej koalicji jest, powiem ci, bezproblemowe, nie? Wiesz, patrz, na razie jest perfekcyjnie, chłopie. Jakbym chciał pójść w wojnę o niezależność, to on ma dwanaście tysięcy ludzi, stary, to jest przerażające. Ej, ale to wiesz co, wytłumacz mi, dlaczego tutaj są ludzie z mojej koalicji, nie? To dlaczego oni nie wesprą mnie, tylko wesprą cesarza? Wytłumaczysz mi to? Dlaczego oni wspierają cesarza, a nie mnie na przykład? Jeżeli ja bym chciał pójść w wojnę o niezależność? To jest aż, powiem ci, trochę przerażające. Jestem u progu śmierci. Mogę abdykować? Nie mogę abdykować, nie? Na rzecz syna. Okej, zobaczmy, co się podziało po mojej śmierci. Po mojej śmierci koalicja się utrzymała. Mutsu jest w mojej koalicji. Mutsu nie jest w mojej koalicji, stary. Ja pierdylam, no. Dlaczego Mutsu nie jest w mojej koalicji, jak był? Coś tu się powyzwalało znowu, coś się porobiło. No mamy dużą, fajną koalicję, dobra. Trzeba, no powiem tak, idiotą, bo idiotą, ale trzeba nim grać, no. Bo, bo to już będzie kompletna rozwałka. Moim następcą jest moja córka, która jest wykształcona. A dlaczego ty nie sypiasz z żoną? Usuń z rodu koalicji, zaaranżuj małżeństwo, małżonek. A nie mogę mieć więcej? Boże, mogę ośmiolatkę jako konkubinę wziąć? O Jezus, to nauka, tragedia. Jeżeli ja bym chciał wziąć Mutsu dla siebie, prawda? Tą, tą, yy, ten teren, to mogę twoje roszczenia, czyli to i sobie co Mutsu mam. Okej, to perfekcyjnie. Dobra, to tutaj wykorzystamy moje roszczenia i tą armię, którą zbudowałem wcześniej. Bo ona rozbije mojego wroga bez problemu. Ale masakra, ja pierdzielę. Szkoda tylko ludzi. Bo oni mogli być częścią mojej koalicji, nie? Okej, no coś tu, coś tu siłę mamy jakąkolwiek, nie? Coś tu, coś tu się dzieje. No stworzyłem wielką, silną, ogromną armię, ale nie ze względu na to, że moi towarzysze są super, tylko ze, ze względu na to, że ja jestem super. Następca bez ślubu, czyli ty jesteś moją następczynią. To by się przydało wziąć męża, który ma duży prestiż. Właśnie tego. Dobra.
Nie wiem, jak robić gospodarkę, wiesz co, staram się, ale no nie mam za bardzo, widzisz, no. Kolejny poziom kopalni to jest tysiąc złotych monet. I nie ukrywam, że nie wiem, jak je zdobyć jeszcze. W koalicji naszej wszyscy są zgodni ze mną, no. Muszę zrobić ekspansję koalicji. Ty, poczekaj, a kto jest bardzo mocnym członkiem Konfederacji mojego przeciwnika? Ty, Ród. Kwaci ma tysiąc osób. Gdzie ty jesteś, Kwaci? Tutaj jesteś, tak? Podlega cesarzowi, ty to jesteś ty. Mm. Aha, bo ja nie mam w ogóle prestiżu, bracie. Kurde, szkoda, muszę wam powiedzieć, bo bardzo, bardzo gówniany mi się trafił władca, który mnie, jakby to powiedzieć, mocno spowalnia. I jest cholera jasna duży bardzo problem, bo ja nie mogę tej koalicji wziąć, e, powiększać. O Boże, ci mają pięć tysięcy ludzi. Nie masz casus belli, chłopie. Tu też nie mogę wjechać, bo... Nie, tu mogę wjechać. Cesarska pacyfikacja hrabstwa. Tu? No widzisz, kurde. Wyżeniłeś swoją córkę następczynię matrymonialnie, czy jak umrze, to córka, to ród wy-, wymrze. Serio? No to powiem ci szczerze tak, no to trochę problem, nie? Tak naprawdę. Ale wiecie co? Ja bym tutaj to zakończył jako taki pierwszy look na D L C. Wiadomo, grałem patologicznie, grałem, że tak powiem, nie wiedząc co robię, ale może po prostu jeszcze raz spróbujemy sobie zagrać na przykład powiedzmy jakimś tutaj powiedzmy rodem, nie? Bo coś w tym stylu. Tu jest jakaś konfederacja, a ja na przykład chciałbym przejmować władzę dla siebie, powiedzmy. Zacząłbym jako chłopek, powiedzmy, z jakiegoś plemienia i starałbym się, powiedzmy, zrobić na przykład, powiedzmy, księstwo tutaj albo coś w tym stylu. Tutaj też mi mało brakło do królestwa, nie? Czy tylko pieniędzy do królestwa mi brakło, więc może będę dążył do tego, żeby utworzyć to królestwo. Właśnie, co nie? Wiecie, o co chodzi. Jest bardzo dużo terenów. Bardzo dużo terenów, bardzo dużo ziem. Wiecie, o co chodzi? Tutaj Europa to w ogóle X D, co tu się podziało, chłopie, to nawet tego nie komentuję. Polska jeszcze istnieje, Prusy w ogóle są. Co? Tysiąc, tysiąc, tysięczny rok Prusy, Polska, Pomorze, Sycylia, Cesarstwo Bizantyjskie się rozpada, Seldżukowie istnieją, Fatymidzi istnieją, Kumanowie istnieją, olbrzymi Ruś powstała w ogóle. No kurde, zobaczymy, dobra. To tu sobie zakończę, moi drodzy, ale ja jestem za tym, żebyśmy zrobili jeszcze jednego rana, bo ja bym jeszcze raz zagrał w tego D L C ka tą Japonią, co nie? Mm, tutaj w Japonii bym jakoś zagrał, jakimiś takimi gościami w sumie.